Ale pierwszą blokujesz, a drugą i trzecią technikę jak będzie trzeba.
Olsztyn można śmiało nazywać miastem taekwondo olimpijskiego. Od co najmniej kilkunastu lat Polska, a także świat bacznie przyglądają się olsztyńskim zawodnikom, bo i jest na co popatrzeć. Olsztynianie mogą być dumni, nasi taekwondziści doskonale radzą sobie na krajowych i zagranicznych matach.
Na pewno na, na wyróżnienie zasługują ostatnie wyniki z tego roku na turniejach klasy A, gdzie zdobywaliśmy sporo medali. Tutaj zarówno w kategorii juniorów Magda Obremska, Kamil Chrapkowski i Aleksandra Kowalczuk zdobywali medale podczas właśnie tych turniejów. I finałem właśnie tych, tych medali był wyjazd ich na Mistrzostwa Świata Juniorów, które odbyły się w Egipcie trzy tygodnie temu.
W przyszłym tygodniu o Mistrzostwo Europy powalczą z kolei olsztyńscy seniorzy.
Już w poniedziałek razem z ekipą seniorów, to jest z Kamilem Kwesiukiem, Piotrkiem Katowskim i Agatą Jackiewicz, wylatujemy do Manchesteru na Mistrzostwa Europy Seniorów i to jest również, myślę, że spory sukces, ponieważ no, jest to trójka, która zakwalifikowana została przez Polski Związek Taekwondo właśnie do reprezentacji Polski na te zawody.
Czy olsztynianom uda się zdobyć medale?
Wolę nie spekulować przed zawodami. Jadę tam po to, aby zaprezentować się w jak najbliższej, naj, najwyższej formie i myśleć tylko o tym, żeby wykonać jak najlepszy występ.
Tak, mam nadzieję, że jestem dobrze przygotowana. Czuję się dobrze przygotowana, także zobaczymy. Mam nadzieję, że jeszcze szczęście trochę dopiszę i że pójdzie jak najlepiej.
Trenowaliśmy dosyć ciężko do tych zawodów. W sumie długi sezon mieliśmy, ale myślę, że będzie wszystko w porządku i akurat na Mistrzostwa Europy będziemy w najlepszej dyspozycji.
Tę doskonałą formę zawdzięczają nie tylko intensywnym treningom przed zawodami, ale przede wszystkim wielu latom poświęconym tej dyscyplinie sportu, a także pasji, z jaką trenują taekwondo.
Ostatni okres bardzo dosyć ciężko przepracowaliśmy przed Mistrzostwami Europy, ponieważ trenowaliśmy dwa razy dziennie tutaj w Olsztynie na miejscu. Były to treningi zarówno jakby, jak i techniczne, taktyczne, jak i również na siłowni, wzmacniające. No i tyle. Teraz troszeczkę powoli zaczynamy schodzić z obciążeń ze względu na to, że start już się zbliża i trzeba pozwolić tutaj naszym mięśniom na regenerację i na superkompensację, aby podczas zawodów ta forma była jak najwyższa.
No ja trenuję chyba piętnaście lat, także no dosyć długo to taki jest sport, którym trzeba długo poświęcić czasu, no ale można, można.
W sumie w szkole było taekwondo, w gimnazjum, gdzie się uczyłam. E, spodobało mi się to, zachęciło mnie to i po prostu tak już, tak już zostało.
Ciężka praca popłaca, wieloletnie treningi przekładają się na sportowe wyniki.
Uczestniczyłem na Mistrzostwach Europy Seniorów, na drużynowych Mistrzostwach Europy, także na akademickich, na uniwersjadzie, czyli zawodach takich typu, typu igrzyska, tyle że to są studenckie igrzyska, a także Pucharze Europy Studentów.
No, mam medal z Mistrzostw Europy Juniorów i młodzieżowych, dwa brązowe medale i złoty medal na Mistrzostwach Polski Seniorów.
W tym sezonie były same piąte miejsca, dwa piąte miejsca na turniejach klasy A, więc też nie jest tak źle, ale mogło być lepiej.
Być może będzie lepiej już wkrótce. Na pewno nie zaszkodzi podtrzymać za nich kciuki w dniach od trzeciego do szóstego maja, kiedy to zmierzą się na macie z innymi kandydatami do tytułu mistrza Europy w taekwondo olimpijskim.